Siemano widzowie, z tej strony Marisek, a dzisiaj sobie właśnie gramy na A C M C na trybie Box P V P i zobaczymy, co uda mi się zdobyć przykładowo w dziesięć minut na kilofie Hogwartu, wydajność dziesięć, szczęście sześć i niezniszczalność trzy. I jeszcze widzowie, chciałem wam bardzo podziękować za wbicie. Na tą chwilę jest pięćdziesiąt siedem łapek w górę pod, y, jakby pod poprzednim właśnie filmikiem i właśnie chyba prawie trzy tysiące wyświetleń, więc bardzo wam dziękuję, widzowie. I w sumie już bez zbędnego przedłużania lecimy właśnie z odcineczkiem. Okej, widzowie, więc właśnie lecimy już kopać i zobaczymy w ogóle, nie wiem, tak przykładowo możemy pokopać do całej zbrojki z Gretka czy coś w tym stylu i zobaczymy, ile to nam zajmie, albo po prostu więcej rzeczy, zobaczymy jeszcze, jak to nam wyjdzie. Okej, na razie kopię tutaj sobie złoto. Ej, w sumie możemy pokopać też, możemy pokopać też diamenty, ale zobaczę, czy tu w ogóle ktoś kopie te diamenty, okej. Nie no, w sumie dużo osób na razie kopie, jakoś dużo tej rudy się tutaj nie tworzy. Znaczy, no bo dużo osób też kopie właśnie diamenty, więc dobra. Nie wiem, czy się opłaca w ogóle. Okej, dobra, mam piętnaście bloków już diamentów, więc w sumie to jest dobre. Okej, dobra, szybko kopiemy. Dobra, lecimy teraz. Okej, mamy już trzydzieści i teraz udało nam się pewnie zdobyć. Tak, trzydzieści pięć bloków, e, diamentów. I teraz właśnie lecimy po złoto, okej. Mi się zdaje, że jakby złoto na początek się bardzo opłaca też. No patrzcie, no ja nie kopię diamentów, dobra, już, już walić te diamenty. Skupmy się właśnie na złocie, bo złoto też się opłaca tak naprawdę. No nie tak, y, nie tak, nie opłaca się tak aż jak diamenty, ale opłaca się też złoto właśnie kopać i wymieniać potem, więc dobra, kopiemy sobie tutaj, ok. czterdzieści pięć bloków i ile będzie teraz? pięćdziesiąt jeden bloków diamentów, ok, dobra, lecimy. Tu szybko kopiemy. Dobra, tutaj możemy tak o, cyk, cyk. Dobra, już mamy właśnie tutaj stack bloków diamentów, stack, y, bloków złota, trochę więcej nawet niż stack bloków złota. Okej, dobra, kopiemy szybciutko tutaj. I zobaczymy, co w ogóle nam się da, uda zdobyć. Nie wiem, przykładowo w dziesięć minut, czy tam ileś w ogóle. Aha! O nie, jedzonka nie mamy, ale, y, tak naprawdę mogę odebrać kit jedzenie, no bo to jest akurat dostępne, no to wiadomo, że dobra. Jedzonko możemy odebrać, cyk, okej, dobra, lecimy. W sumie nawet będziemy mogli, e, wymienić to na złote marcheweczki, zaraz wam pokażę. Dobra, ktoś tutaj wywalił bruk, to sobie wywalamy, okej. To sobie wymieniamy, tu kolejne, okej. I możemy sobie właśnie kupić jakieś, e, złote marcheweczki. Na przykład z tego nie musimy korzystać, e, z kit jedzenia, ale nie wiem, tam to mogliśmy sobie użyć, no bo to wiadomo jest dostępne. Właśnie jak wpiszecie kit, to możecie sobie odebrać kit jedzenie Albo na przykład y, zestaw gracza i tutaj, y, tutaj możecie sobie to wszystko wziąć, ale ja tego nie biorę, ok, więc właśnie my tutaj lecimy z samym kilofem y, Hogwartu. Znaczy to jest y, ogólnie na początku będziecie mieć właśnie z tego kita żelazny, ale ja na potrzeby odcinka wziąłem właśnie Hogwartu sobie, więc dobra, lecimy, ok. Już stak prawie bloków złota. Czy jeszcze nie ma? Jeszcze nie ma, dobra. Kopiemy, ok. I tutaj, aha, bo jeszcze diamenty możemy pokopać. Dobra, szybciutko lecimy tutaj. Ok, najlepiej rudy diamentów kopać, bo je się jakby najszybciej kopie. A też mamy tutaj wydajność y, właśnie sześć, więc dobra, lecimy, ok. Dobra, możemy kopać tutaj, cyk, cyk. Ile mamy tego? Dobra, chyba nam starczy, czy nie? Musi być trzydzieści dwa bloki złota. No nie, nie starczy nam, musimy jeszcze chwilę pokopać. I teraz tak, teraz będzie. Zobaczcie, mamy trzydzieści cztery, trzydzieści cztery równo, dobra. Okej, szybko tutaj złoto kopiemy. Cyk, cyk, w ogóle tutaj mało osób teraz kopie złoto w tej chwili, bo przy-, zaraz będzie pewnie dużo osób kopać, jak zobaczy. Pewnie poszli sobie rozmienić. Dobra, tutaj, no czemu tego nie da się podnieść? Czasem jest takie lag, że tego nie można podnosić. Okej, dobra. Jak szybko kopiemy w ogóle, dobra, lecimy, okej. Ile my tego mamy? No już, no już dwa staki i, no i pół, więc dobra. Okej. Musimy dobić trzy staki właśnie bloków złota i wtedy już będą jakieś dobre itemki chyba. Okej. Dobra, lecimy. Cyk, cyk. Szybko tutaj złoto musimy pokopać, żeby ktoś nam nie zabrał. No i tak naprawdę mamy tutaj trzy staki bloków złota. No i tutaj dziewięć tych, y, bloków złota. Dobra, kopiemy, okej. Naprawdę ten kilof szybko kopie, a tak naprawdę on jest, y, jakby nie za dużo, bo tam naprawdę jak pokopiecie chyba, nie wiem, no tam on jest, y, jeszcze na tej, na tej stronie, bo tam są już lepsze kilofy. I to i tutaj można właśnie k-, kupić kilof Hogwartu i to jest wydajność dziesięć, szczęście sześć i niezniszczalność trzy i ja taki właśnie kilof mam. Y, W poprzednim odcineczku, widzowie właśnie możecie wbijać, to tam miałem o wiele lepsze itemki. Okej, dobra, ktoś tutaj wyrzucił nam napierśnik diamentowy, ale tego nie potrzebujemy, okej. Dobra, szybko wa-, wracamy właśnie do złota. O nie, jest, nie, nie pomyślałem sobie, mogłem tam ra-, od razu rozmienić to wszystko, ale dobra, już kopiemy. Okej, ja na razie nie mam ż-, nie mam żadnych rzeczy tych, jakby, aha, nie mam żadnego seta, więc dobra, kopiemy dalej. Musimy mieć przynajmniej, może nawet uda nam się zdobyć elytrę, ale nie wiem, czy tyle w ogóle czasu będziemy mieć, żeby zdobyć właśnie elytrę. Okej, kopiemy sobie tutaj bloki złota. Dobra, i zaraz możemy iść rozmienić to wszystko. O, dużo już tego jest, dobra widzowie. Okej, dobra, lecimy. Tutaj w sumie diamenty też możemy pokopać, ale chyba raczej się nie opłaca na razie, bo tam dużo osób kopie, a złota tak dużo nie kopie, więc dobra, lecimy.
Okej. Okej, diamentów nikt nie kopie, no to teraz to możemy kopać w sumie. Okej. Szybko kopiemy, żeby tutaj nam nikt nie zabrał. Ile tego? Będziemy mieć już pięćdziesiąt bloków diamentów, no to dużo nakopaliśmy. Okej. Szybko tutaj złoto jeszcze. Lecimy po diamenty szybciutko, tak będziemy sobie zmieniać. Ile tego już będzie? pięćdziesiąt osiem, okej. Dobra, szybko kopiemy tutaj. Kolejne i sześćdziesiąt jeden bloków z-, y, diamentów. Dobra. I teraz jest stack właśnie, teraz lecimy po złoto. Już możemy w sumie rozmienić to złoto. Ok, więc lecimy, widzowie. I zobaczymy, ile tutaj, czy uda nam się od razu całego seta ogarnąć y, z Gretka, czy jeszcze nie. To sobie rozmienimy. Ok, teraz to. Dobra, uda nam się. Dobra, lecimy. Okej, co jest? No to możemy właśnie kupić tutaj y, itemy z Gretka. Cyk. Cyk. Okej, i jeszcze mamy dwie top trawki, za które możemy kupić na przykład mieczyk. I to na przykład za tą top trawkę możemy jeszcze wymienić, jakby ją na, na końcu tutaj można sobie wymienić na trawkę normalną, ok. I nie wiem, możemy sobie... czterdzieści bloków tu było emeraldów. I ktoś tu wyrzucił tyle, ale dobra. Na przykład jak już mamy te y, stack trawki, to sobie możemy kupić na przykład fajerwerki albo coś. Nie wiem, na co nas tutaj stać, ale na przykład możemy sobie kupić pajęczyny. Okej. Dobra. Nie wiem, na przykład jak pójdziemy poza strefę P V P, to sobie pójdziemy na przykład kogoś zapajęczynować, ale teraz możemy właśnie założyć całego secika. Właśnie mamy już mieczyk. Kilofa nie kupuję, no bo właśnie mamy ich. Jeszcze chwilę możemy sobie pokopać, okej. I zobaczymy, jeszcze będziemy mogli coś kupić. Okej, dobra, lecimy. Kopiemy sobie złoto. Ja myślę, że tak jeszcze stack, e, bloków złota możemy pokopać, czyli to chwileczka zajmie nam. I zobaczymy, co tam jeszcze kupimy. Okej, dobra, lecimy. Chyba że kupimy, y, drugi stack blok, znaczy, y, drugi stack złotych marchewek, ale to nie wiem. Dobra, już nakopaliśmy. I teraz mogę pomyśleć, a nie, bo to nam i tak nie starczy. Bo to jeszcze chwilę musimy pokopać. Dobra, cyk, cyk. Będziemy mogli na przykład, y, fajerwerki kupić i gdy uda nam się na przykład, em, zdobyć elytrę, to wtedy można sobie właśnie ogarnąć fajerwerki, więc możemy zaraz kupić fajerwerki. Okej, dobra. Dobra, już mamy tyle tego, więc lecimy już to rozmienić. Nie wiem, czy w sumie kupimy coś innego, czy właśnie fajerwerki. Okej, zobaczymy, ile tutaj nam w ogóle wyjdzie tej trawki. No nie, tutaj cały czas ktoś... Aha, ja w ogóle złapałem te trzynaście bloków szmaragdów. Okej, to sobie rozmienimy. Dobra, cyk. U kantora. Wiem.
Dlaczego ja tego nie rozmieniłem? Aha. A nie, to i tak nam nie starczy. Dobra, to szybko to rozmieniamy. I na przykład, widzowie, możecie sobie kupić stack fajerwerek i drugi stack e, bloków. Znaczy, co ja gadam? Złotych marchewek e, drugi stack. Więc widzowie, to było na tyle z tego odcineczka. Jeżeli wam fi- się filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A my się widzimy w kolejnych odcinkach i siema.